Mam nadzieję, że już jest ok. Mam taką nadzieję. Słuchajcie, padł mi przed chwilą net. Takie są właśnie uroki posiadania LTS Plusa. Także pozdrawiam. Dobra, już wracamy. Ja sobie tylko zmaksymalizuję grę i lecimy dalej. Dobra. Na czym to ja skończyłem? Pewnie to ominęliście. Przykro. Przykro. Mam nadzieję, że się to nie zdarzy po raz kolejny. Ale gdyby się zdarzyło, to po prostu poczekajcie. Ja oczywiście postaram się jak najszybciej wrócić. No bo cóż, takie są uroki właśnie. Mam nadzieję, że oni nie mają tutaj większych wojsk ode mnie. Czemu nie mogę? Aha, dobra. Zbierają. Wygram to, na pewno to wygram. Nie ma innej możliwości. Jeśli nie... Co się stało? Okej. To ciekawe. Czy tutaj jest bitwa? Czy oni się biją? Nie biją się? O co chodzi? To ciekawe. Dlaczego uciekam jednym? Jednym uciekam dlatego, żeby sobie zrobić drogę dla zaopatrzenia dla tych jednostek. No ale coś się tutaj podziało niedobrego. Aha, może to, że... Aha, dobra. Już mniej więcej wiem, o co się stało. Jednostka, która była na pokładzie statku, została rozbita, przez co te jednostki się zablokowały. No trudno. W każdym razie tutaj mam kolejną, która jest już gotowa do ataku prawie. Znaczy prawie. Będzie gotowa za ileś dni. No ale nie można mieć wszystkiego. A właśnie. Dzięki. Dzięki za przypomnienie. Nie mam niestety chyba jeszcze górskiej z tego co widzę. No właśnie. Zróbmy to w ten sam sposób po prostu. To wystarczy, powinno wystarczyć. Dobra. Lecimy w takim razie. Przyspieszę czas, bo nic się na razie nie wydarzy zapewne. Wygrałem czy przegrałem? Przegrałem, no. Genialnie po prostu. Oj, coś ciemno to widzę. No <laughs> jeszcze USA. O mój Boże. Cześć, witaj na czacie. Witaj na streamie. Mamy problem troszeczkę natury technicznej. Może wy to sobie wróćcie do tego portu.
Zostańcie tam na miejscu. Zorganizujcie się trochę. Też się możecie organizować. Na szczęście tutaj zaraz dojdzie prawdopodobnie zaopatrzenie. Ich mógłbym odciąć. Wprawdzie to jest ich stolica. A tutaj jest samo dowództwo, które jest kompletnie nam niepotrzebne. I te jednostki teraz będą trochę cierpiały, niestety. Poczekamy, aż tutaj wróci zaopatrzenie, aż wszystko się uspokoi. No i tak to mnie... O nie! To już widzę, że jest ciężko. Widzę, że jest ciężko. Trudno. Zatrzymajmy w takim razie ten atak, póki jeszcze można. Więcej jednostek mi jest potrzebne. Znacznie więcej jednostek jest mi potrzebne i to jest problem. Zapraszam tutaj, inwazja. Plan jest taki, żeby przetrwać. Plan jest taki, żeby przetrwać i żeby pokonać jak najwięcej państw. Na szczęście oni będą mogli sobie uciec na statek, co jest dobrym... Aha, fajnie, że mój statek odpłynął. No dobra, myślę, że teraz się uda. Mamy przewagę liczebną. Wy możecie iść tu. Wy się zorganizujecie, mam nadzieję szybko dosyć. I w momencie... O, fajnie, oni są już dalej. I co dalej? I co dalej, słuchajcie. No i będziemy starali się ich zaatakować i rozbić. Mam nadzieję, że to się uda. Tutaj jest prawdopodobnie... No właśnie. O, nawet teren jest genialny. Tutaj mógłbym nawet wjechać czołgami w sumie. To nie jest taka wojna dżunglowa, jak na jaką wyglądała. No ale zobaczmy, co z tym dalej będzie. Naprawdę? Serio Niemcy? Niemcy serio? No to chłopaki, no to zmienia postać rzeczy. No to tak, to ja poproszę. Co ja mogę od was chcieć? Co macie? To jest najważniejsza kwestia. Słuchajcie, co mogę od nich kupić? Powiedzcie mi, bo nie wiem. Może garnizonów trochę? O, już wiem co. Cały korpus. A to chyba lekka przesada, nie? A, 225. Okej. Dobra. Czy ja mam tutaj już jakieś szanse, czy jeszcze? Mam nadzieję, że jestem lepiej przystosowany do bitwy niż oni. I że tym razem uda mi się coś tutaj jednak ugrać. Poczekamy, aż oni sobie tu przejdą. O, fajnie, uciekają. Więc jak oni sobie tylko uciekną, to ja postaram się zablokować tych dwóch.
Przez atak. Tylko cholera, nie wiem teraz, czym mogę ich zaatakować. 4. 4 na jednego niech idą, a na tego niech idzie.